Cześć, z tej strony Kacper Żarski, tabletowo.pl. Zapraszam na recenzję Huawei P Smart Z. Zacznijmy od obudowy. Niestety jest ona wykonana dość przeciętnie, ponieważ w większości jest to tworzywo sztuczne, które delikatnie się ugina. Poza tym pojawiło się tutaj mnóstwo rys, a także widoczne są odciski palców. Tak naprawdę ta obudowa na tyle jest wykonana z dwóch części i od góry to światło nieco inaczej się odbija niż na dole. Niestety jednak w przypadku grafik producenta wyglądało to moim zdaniem bardziej spektakularnie i przynajmniej w czarnej wersji ta różnica nie jest tutaj aż tak mocno zauważalna. Omawiając poszczególne elementy, na tyle mamy aparat główny złożony z dwóch matryc, oprócz tego jest dioda doświetlająca, kilka napisów, a także lekko zagłębiony skaner linii papilarnych. Od dołu umieszczono złącze USB typu C, a także głośnik, mikrofon i gniazdo słuchawkowe. Od góry mamy jeszcze jeden mikrofon, tackę oraz wysuwany aparat. Po prawej stronie są klawisze głośności i zasilania, a na lewej nie mamy już żadnych dodatków. Na froncie przede wszystkim mamy wyświetlacz o przekątnej 6,59 cala o rozdzielczości 2340 na 1080 pikseli. Charakteryzuje on się niezłymi zakresami poziomów jasności, ponieważ zarówno nocą, jak i w pełnym słońcu jesteśmy w stanie komfortowo korzystać z urządzenia. Poza tym kąty widzenia są świetne, nieco cieplejsze mogłyby być według mnie barwy. Na szczęście możemy nieco wyregulować kolory w ustawieniach. Urządzenie jest na pewno bardzo, bardzo duże i obsługa jedną ręką graniczy z cudem. Tym bardziej dziwi mnie to, że nie mamy tutaj żadnego trybu obsługi jedną ręką, który jednak obsługę tego smartfona by ułatwił. Jak widzicie, w tym ekranie nie mamy żadnych wcięć ani dziurek, ponieważ aparat frontowy jest umieszczony we wstawce od góry. Wysuwa ona się jednak moim zdaniem stanowczo za wolno. Producent podaje niby, że jest to około sekundy, w praktyce jednak bliżej temu czasowi do 2 sekund. Na pewno więc nie jest to czołówka, jeśli chodzi o szybkość wysuwania, co na dłuższą metę może irytować. Porównywałem to nawet z Samsungiem Galaxy A80, który nie dość, że musi się wysunąć, to jeszcze obrócić i ten czas w przypadku P Smart Z był zaskakująco dłuższy. Do zalet tego modułu natomiast na pewno zaliczę to, że wysuwa on się stosunkowo cicho. Przejdźmy już teraz typowo do działania tego urządzenia. Zacznijmy od tego, że skaner linii papilarnych jest bardzo szybki, przede wszystkim jeśli chodzi o rozpoznawanie odcisku. Poza tym nie można mu nic zarzucić pod względem precyzyjności, ponieważ niemal za każdym razem nasz odcisk zostaje rozpoznany. Nieco krótszy mógłby być jedynie czas od przyłożenia palca do podświetlenia ekranu, ponieważ tutaj jest to bardzo różnie i czasami urządzenie odblokuje się natychmiastowo, a czasami musimy poczekać nawet z jakieś 2 sekundy, zanim będziemy mogli skorzystać z urządzenia. W Huawei P Smart Z znajdziemy system operacyjny Android w wersji 9 Pie z nakładką producenta.
Dodaje ona mnóstwo ciekawych funkcji, takich jak na przykład, idąc po kolei, możliwość ustawienia motywów. Mamy też wspomnianą możliwość sterowania kolorami oraz nasyceniem barw. Nie zabrakło także ochrony wzroku z harmonogramem oraz regulacją tego filtra. Mamy też chociażby aplikację bliźniaczą, czyli Facebooka, Messengera i Snapchata możemy zduplikować. Szkoda jednak, że ta lista jest ograniczona tylko do tych trzech programów. W smartfonie mamy też tak zwaną higienę cyfrową, czyli możliwość kontrolowania i ograniczania czasu korzystania z niektórych programów. Poza tym jest blokada aplikacja zabezpieczająca dostęp do programów oraz save plików, który wygląda podobnie, tylko z różnicą taką, że blokujemy dostęp do konkretnych plików. Nie zabrakło także kilku gestów ruchowych, między innymi możemy wyciszyć połączenia oraz alarmy, obracając telefon ekranem do dołu. Możemy także zmniejszyć głośność poprzez podniesienie, a także wybudzić ekran również po podniesieniu urządzenia. Jest jeszcze możliwość wykonywania zrzutu po przeciągnięciu trzema palcami w dół. Nie zabrakło także alternatywnych sposobów nawigacji po systemie, bo oprócz klawiszy funkcyjnych na dole mamy przycisk wiszący oraz gesty wykonywane przy krawędziach ekranu. Z mniej standardowych aplikacji mamy Hiker do obsługi technicznej, są porady, w których znajdziemy informacje, jak efektywnie korzystać z urządzenia, jest App Gallery, czyli sklep z aplikacjami, poza tym mamy latarkę, radio FM czy kompas. Oprócz tego na przykład jest tryb impreza, dzięki któremu możemy połączyć kilka urządzeń w jedną sieć i odtwarzać muzykę z kilku źródeł jednocześnie. Jeśli chodzi o działanie smartfona, to jest zadziwiająco bardzo dobrze. System działa szybko i stabilnie, nic się samoczynnie nie zamyka i nie przeładowuje, a animacje w żadnym wypadku nie klatkowały. Korzystanie z tego urządzenia jest więc bardzo wygodne i sprawne i nie mam pod tym względem żadnych większych zastrzeżeń. Jedyne, do czego bym mógł się przyczepić, to do zbyt krótkiego utrzymywania aplikacji w pamięci RAM. Tak samo jest z kartami w przeglądarce Chrome, jednak mam wrażenie, że jest to bardzo częsta przypadłość urządzeń od Huawei. Za działanie urządzenia odpowiadają podzespoły takie jak procesor Kirin 710, mamy też 4 GB pamięci RAM, oprócz tego układ graficzny Mali G51 oraz 64 GB pamięci wbudowanej. Oczywiście tą pamięć możemy rozbudować za pomocą kart microSD, niestety w tym wypadku będziemy musieli zrezygnować z drugiej karty nano SIM. Moduły łączności w tym smartfonie również działają bez zarzutów, ponieważ korzystanie z internetu zarówno po Wi-Fi, jak i przy użyciu transmisji danych jest szybkie. Poza tym GPS określa precyzyjnie naszą lokalizację, a Bluetooth bez problemów łączy się z innymi urządzeniami. Jedyne, co zauważyłem, to że aplikacja Mi Fit czasami rozłącza się z Mi Bandem, jednak mam wrażenie, że jest to już bardziej problem pamięci RAM niż modułu Bluetooth. Na pochwałę na pewno zasługuje jeszcze to, że mamy w tym smartfonie moduł NFC, który działa bezproblemowo i zapewnia możliwość szybkiego, zbliżeniowego płacenia smartfonem w sklepach. Jak wspominałem na początku, w smartfonie do dyspozycji mamy podwójny aparat główny.
Jest on złożony z matrycy o rozdzielczości 16 megapikseli z przysłoną 1.8 oraz drugiego o rozdzielczości 2 megapikseli, który pełni rolę takiego bardziej pomocniczego oczka dbającego o głębię zdjęcia. Niestety nie mamy tutaj żadnego zoomu hybrydowego ani szerokiego kąta, musimy więc zadowolić się zwykłymi fotografiami. Trzeba jednak przyznać, że te zwykłe zdjęcia charakteryzują się zaskakująco dobrą jakością, ponieważ kolory są ładnie nasycone, szczegółowość jest spora, a wyostrzaniem nawet mniejszych elementów nie stanowi żadnych problemów. Nieźle jak na tej klasy sprzęt wypadają też zdjęcia nocne, co prawda oczywiście jakość tutaj trochę spada, ale i tak jesteśmy w stanie wykonać całkiem poprawne fotografie. Kamerka frontowa o rozdzielczości 16 megapikseli z przysłoną 2.2 również radzi sobie całkiem nieźle, ponieważ selfiaki są szczegółowe, mają ładne kolory, nie można też przyczepić się w kwestii ostrości. Niestety jakość tutaj spada już znacząco, gdy wykonujemy selfiaki nocą i przede wszystkim kolory stają się wtedy mało naturalne. Aplikacja aparatu jest naprawdę nieźle wyposażona i mamy tutaj sporo ciekawych trybów, na przykład mamy tryb portretowy, nocny, tryb małej przysłony, jest także tryb profesjonalny, mamy kilka filtrów kolorystycznych, oprócz tego jest chociażby malowanie światłem czy zwolnione tempo. Oczywiście możemy też tutaj liczyć na sztuczną inteligencję, która nieco podkręci jakość zdjęć. W Huawei P Smart Z znajdziemy akumulator o pojemności 4000 mAh. Naładujemy go za pomocą ładowarki z przewodem USB typu C, niestety jednak zabrakło trybu szybkiego ładowania. Jeśli chodzi o faktyczne działanie tego akumulatora, to jest naprawdę bardzo dobrze. W trybie mieszanym jesteśmy w stanie uzyskać od 5,5 do 6,5 godziny na wyświetlaczu, co wydłuża się nawet do nieco ponad 9 godzin, gdy korzystamy wyłącznie z Wi-Fi. Jedyne co, to czas na transmisję danych mógłby być nieco dłuższy, ponieważ tutaj uzyskujemy 4,5 godziny, co nie zawsze wystarczy na jeden pełny dzień pracy. Podsumowując, Huawei P Smart Z aktualnie kosztuje w okolicy 1200 zł. Moim zdaniem jest to świetna propozycja smartfona, która wyróżnia się na tle konkurencji. Przede wszystkim jest tak za sprawą wysuwanego aparatu, co przekłada się też na bardzo wąskie ramki wokół wyświetlacza. Poza tym z bardziej takich standardowych rzeczy mamy na przykład wydajny akumulator, niezłą płynność systemu. Oprócz tego jakość zdjęć jest naprawdę bardzo dobra. Nie zabrakło także USB typu C, gniazda słuchawkowego czy NFC. Oczywiście to urządzenie też ma kilka wad, na przykład fatalnie wykonaną obudowę, która mocno się rysuje, jednak to możemy trochę wyeliminować, korzystając z jakiegoś etui. Z innych wad na przykład można wymienić stosunkowo wolne wysuwanie się aparatu, oprócz tego totalnym nieporozumieniem jest dla mnie brak trybu obsługi jedną ręką, szkoda też, że nie mamy trybu szybkiego ładowania. Jednak moim zdaniem, biorąc pod uwagę cenę tego smartfona, jest to naprawdę bardzo fajna propozycja, którą ja z czystym sumieniem mogę Wam polecić. A co Wy myślicie o tym smartfonie? Czy Wy byście kupili Huawei P Smart Z, czy raczej zdecydowalibyście się na coś innego? Dajcie koniecznie znać w komentarzach. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!